Dobra wiadomość dla kierowców. Dwie kolejne drogi osiedlowe przeszły gruntowną modernizację. Pierwsza z nich to odcinek ulicy Strzeleckiej od Alei Piłsudskiego do istniejącej już Strzeleckiej w głębi osiedla. Dzięki temu powstała droga, która łączy Aleję Piłsudskiego z Wyszogrodzką. Drugi z wybudowanych właśnie odcinków to fragment ulicy Powstańców Styczniowych, który zapewni dojazd do nowych bloków. Zakres prac był kompleksowy. Wykonawca zbudował kanalizację deszczową, a następnie ułożył nawierzchnię i chodnik. Powstały też nowe miejsca parkingowe i oświetlenie. W planach jest jeszcze ułożenie asfaltu na przedłużeniu ulicy Powstańców Styczniowych w kierunku Szkoły Wyższej imienia Pawła Włodkowica. Ta część ma być gotowa przed końcem sierpnia. Koszt całej inwestycji to ponad 1,5 miliona złotych.
Wakacje to dobry czas na remonty w szkołach. Jedną z placówek, w których aktualnie trwają prace, jest Zespół Szkół Ekonomiczno-Kupieckich. Szkoła przechodzi kompleksową termomodernizację. Roboty są prowadzone jednocześnie zarówno na zewnątrz, jak i w środku obiektu. Aktualnie trwa docieplanie ścian, a także wymiana instalacji elektrycznych i sanitarnych. Zakończyła się już wymiana okien w sali gimnastycznej. W kolejnych dniach zaplanowana jest natomiast wymiana okien w budynku szkoły. W planach jest także m.in. wymiana instalacji centralnego ogrzewania. Na elewacji zostanie zamontowane nowe oświetlenie, a udogodnieniem dla osób z niepełnosprawnościami będzie platforma umożliwiająca podjazd na wózkach. Prace przy modernizacji ekonomika mają potrwać do końca marca 2026 roku. Koszt tej inwestycji to prawie 5,5 miliona złotych.